Siemaneczko widzowie, w pierwszym odcinku z serii zagrajmy w Cursed Walking w Minecrafcie. I to oczywiście będzie świat hardcore, jak ja już widzę na pierwszy rzut oka, to nas zrespiło w jakiejś strukturze albo w bunkrze, w którym się chowaliśmy. Dość ciekawy spawn jak na sam start hardcora. Amunicji mamy 64. Binokulary mamy. I antidotum. Oraz broń, bo broni nie można zapomnieć. No to chyba był nasz bunkier, tylko dosłownie się rozpadł na części pierwsze. Może coś tutaj będzie fajnego. Nie. Dobra, plan na dzisiejszy dzień to poszukać jakichś sensownych rzeczy, a później wybudować bazę albo się schować przed hordą zombie. Bo coś mi nie mówi, że pierwszej nocy przetrwamy. O! Pierwsze miasto. Albo struktura. Innym słowem coś sensowniejszego. Broń w gotowości. Tutaj możliwe, że będą zombiaki. A na pewno będą, bo tak zawsze jest. To jest już struktura ze zombiakami. A czekaj, ja te binokulary mogę dać gdzieś tutaj? Nie. Szkoda. O, pierwsze zombie. Dwa zombie. Ale ta broń jest cholernie głośna.
I let's go, pierwsza amunicja. Tego nie weźmiemy, bo nie mam na chwilę obecną miejsca w ekwipunku. Miecz by się wypadałoby zrobić. To się cofnę. I sobie zbiorę moją siekierą strażacką drewno. Fajnie się tutaj zbiera to drewno. Nie trzeba się aż tak bardzo Ała. To też się nam przyda. Z tego się robi to, a z tego następnie można zrobić amunicję, tak jak ja dobrze pamiętam. I kolejne bronie. Ale te ptaszki tutaj ćwierkają. Za niedługo przestaną zapewne, bo podczas Choć nie. Podczas apokalipsy zombie nie ma nikogo, kto by mógł ich spokój zakłócać. Miasta są opuszczone, pełne zombie. Nie, tutaj będzie taka cholernie duża cisza. Co miałem zrobić? A, crafting. O, i mamy piec hutniczy, let's go. Będzie się szybciej je przepalało rudy. Już tam słyszę z daleka zombiaki, które są delikatnie zdenerwowane. Dobra, i co mam pierwsze w planach zrobić? Po pierwsze trzeba sobie zebrać te rzeczy, a z tych nici na chwilę obecną się zrobi łóżko. Bo łóżko jest najważniejsze na pierwszy dzień. Głównie tutaj, bo by musiał się ukryć gdzieś. O, plecak się zrespił. To ja sobie po niego pójdę. I to jeszcze z fajną muzyczką się zrespił. Tego się normalnie załatwi. Nie będę na niego marnował amunicji. O, iron.
Pod tym jest. Nie, gdzie on jest? Ała, już jestem zarażony. Muszę uważać na przyszłość. Gdzieś tutaj jest. O, panie. Pod tym. Możliwe. Później się po niego pójdzie. Nie ucieknie. I oprócz tego, że delikatnie już ta głośna muzyka zaczyna denerwować, to się da normalnie grać. Nie, dość szczerze, jak na to, że jest cholernie głośno, to dość fajna muza się puściła teraz. O, tutaj bym zrobił bazę. Dwa irona mam. Idealnie. Jeszcze dwa te kobłęby i będę miał plecak. Znaczy kurna, nie plecak, tylko łóżko.
O, tutaj muzyka już się nasila. To gdzieś tutaj musi to być. Tylko że tutaj jedynie jest zejście tak. A nie, to wróciłem do miejsca startowego. O, w mordę. Trzeba się zabudować. Tutaj światło, tutaj, tutaj. I może tutaj. Dobra. Najpierw się wyrzuci te niepotrzebne rzeczy. O. I teraz się zrobi plecak. A, najpierw wełna. Bez wełny ani rusz. Co to jest? Sleeping bag. Dobra, widzę, że będę musiał się stąd wynosić, bo inaczej nie dam rady. O, generator. Wykopuj to szybciej. O kurwa mać.
Do najgorszej struktury weszłem. Tak? Amunicji już mam bardzo mało, niedobrze. Jak wygląda sytuacja tam na górze? Nie wyjdę stąd. Tędy wyjdę. Będzie bezpieczniej. O! O matko jedyna. Dobra, ucieczka. Uciekamy z tego przeklętego miejsca. O morda. O! Dobra, uciekamy z tego przeklętego miejsca. Gdzie jest sleeping bag? Jest. Jest! Przetrwałem noc.